W nieskończonych przestrzeniach kosmicznych raz po raz widzimy najbardziej tajemnicze zjawiska. Jednak niekoniecznie musimy podróżować do odległego ciała niebieskiego, aby spotkać tajemnicze efekty, legendarne światła i niesamowite naturalne spektakle. Najdziwniejsze wydarzenia można zaobserwować nawet na naszej rodzimej planecie. Tak jest również w przypadku fascynujących niebieskich świateł, które od czasu do czasu tańczą jak upiorne cienie w stratosferze. Zjawisko to przez długi czas stanowiło dla naukowców wielką tajemnicę. Dzisiaj zdradzimy, co to jest i jakie inne zdumiewające widowiska dzieją się teraz we wszechświecie. Mamy nadzieję, że spodoba Ci się ten ekscytujący film. Czy chciałbyś zobaczyć więcej ekscytujących filmów na temat przestrzeni kosmicznej? Zasubskrybuj nasz kanał, aby nigdy nie przegapić żadnego z naszych filmów w przyszłości. Jeśli podobają Ci się nasze treści, bylibyśmy bardzo szczęśliwi z powodu kciuka w górę. Na końcu dzisiejszego filmu spójrz na posty, do których linki znajdują się w napisach końcowych. Przejdźmy teraz do sedna legendarnych niebieskich błysków. Tajemnicze błyski światła w stratosferze. Tornada, burze śnieżne, monsuny. Liczne efekty pogodowe na naszej planecie są równie fascynujące co potężne. W ciągu kilku minut uświadamiają nam nieokiełznaną siłę natury. Błyskawica to bez wątpienia jedno z najbardziej imponujących widowisk, jakie pogoda ma nam do zaoferowania, mimo że burza nie jest niczym niezwykłym. Każdy z nas przynajmniej raz był świadkiem, jak rozbijający się ładunek elektryczny z Królestwa Chmur uderzył w ziemię. Grom, który towarzyszy temu spektaklowi, jest nie mniej imponujący niż poprzedzająca go błyskawica. Jednak na naszym świecie istnieje wiele różnych rodzajów błyskawic. W przeszłości jedno bardzo szczególne zjawisko szybko stało się centrum naukowego zainteresowania. Przez długi czas nie udało się udowodnić legend o migoczących niebieskich błyskach w stratosferze, które rozładowują się w ciągu milisekund i znikają chwilę później. W końcu jednak NASA udało się uchwycić to wyjątkowe wydarzenie. Istnienie tak zwanych niebieskich świateł zostało ostatecznie potwierdzone ponad wszelką wątpliwość. Pozostała jednak jedna wielka tajemnica. Dlaczego te niesamowite błyski światła zachowują się tak inaczej niż ich odpowiedniki? W rzeczywistości niebieskie wiązki światła odwracają zwykły wzór błyskawicy całkowicie do góry nogami. Ponieważ niebieskie światła zawsze oddalają się od powierzchni Ziemi, niezwykle trudno jest je badać z ziemskiego punktu obserwacyjnego. Wyposażona w najnowocześniejsze instrumenty pomiarowe naszych czasów, Międzynarodowa Stacja Kosmiczna od kilku lat obserwuje błyski niebieskiego światła.
W dwa tysiące osiemnastym roku I S S w końcu dokonała czegoś niesamowitego i szczegółowo zarejestrowała pięć niebieskich świateł, które wystrzeliły z imponującej chmury burzowej. Obrazy wyglądają jak z futurystycznego filmu science fiction i po raz kolejny pokazują nam, jakie niesamowite spektakle istnieją we wszechświecie. Tajemnica niebieskich świateł. Dzięki tym sensacyjnym zdjęciom badania nad tajemniczymi niebieskimi światłami zostały jeszcze bardziej zintensyfikowane. Eksperci podejrzewają obecnie, że niebieskawe błyski światła pojawiają się, gdy dodatnio naładowana warstwa chmur zderza się z ujemnie naładowaną warstwą. W interakcji z warstwą powietrza nad nią utworzyłby się w ten sposób rodzaj skierowanego ku górze kanału. Przez ten tunel ładunek elektryczny mógłby wystrzelić się w kierunku stratosfery. Mimo to badanie błysków światła jest wciąż w stadium początkowym. Do tej pory wiemy, że niebieskie światła powstają głównie na wysokości dwudziestu czterech mil nad powierzchnią Ziemi. Następnie jasne błyski wznoszą się na piętnaście mil w powietrze, aż w końcu znikają po ułamkach sekundy. Tak zwane elves, które często towarzyszą niebieskim światłom, również czekają na bardziej szczegółowe badania w przyszłości. To unikalne formacje, które rozszerzają się w kształcie pierścienia i ponownie znikają już po milisekundzie. Naukowcy zakładają, że obiekty te powstają w trakcie impulsów elektromagnetycznych w jonosferze. Autodestrukcyjna asteroida. Przyjrzyjmy się teraz wspólnie innym, nie mniej fascynującym zjawiskom we wszechświecie. Wśród nich jest ciekawe wydarzenie zarejestrowane przez kosmiczny teleskop Hubble'a w dwa tysiące trzynastym roku. Była to asteroida P dwa tysiące trzynaście R trzy, która bez wyraźnego powodu zaczęła się samoistnie rozpadać. Fakt, że taki obiekt zostałby rozerwany na wiele kawałków, gdyby zderzył się z inną strukturą, jest od dawna znany naukowcom. Ale co w przypadku obserwowanej asteroidy doprowadziło do tego, że się ona rozpadła? To, co na pierwszy rzut oka wydaje się galaktycznym trybem samozniszczenia, w rzeczywistości eksperci wyjaśniają mocą promieniowania Słońca. Mówi się, że intensywność promieniowania z czasem stała się tak duża, że asteroida zboczyła z kursu. W rezultacie prędkość obrotowa obiektu nadal rosła, aż jego masa nie była w stanie wytrzymać działających na niego sił. P dwa tysiące trzynaście rozpadła się następnie na dziesięć części, a każda ważyła ponad dwieście tysięcy ton.
Tranzyt Wenus. Kiedy planeta Wenus przechodzi przed Słońcem, w świecie technicznym nazywa się to tranzytem Wenus. Kiedy tak się dzieje, Wenus wygląda jak mały czarny obiekt przed lśniącą sylwetką Słońca. To nie tylko imponujące, ale i niezwykle rzadkie wydarzenie, przynajmniej z naszego ziemskiego punktu widzenia. Ze względu na stosunek orbity Ziemi do orbity Wenus, spektakl można było obserwować tylko cztery razy w ciągu dwustu czterdziestu trzech lat. Jeśli przegapiłeś ostatni tranzyt Wenus szóstego czerwca dwa tysiące dwunastego roku, niestety mamy złe wieści. Następny tranzyt Wenus zobaczymy z Ziemi w grudniu dwa tysiące sto siedemnastego roku. Niebieski Księżyc. Być może słyszałeś o lśniącym, czerwonym, krwawym księżycu. Kiedy Słońce, Ziemia i Księżyc znajdują się w linii prostej względem siebie, satelita Ziemi świeci intensywnie na czerwono z powodu przeważającego filtrowania światła. Jednak czy kiedykolwiek słyszałeś o tak zwanym niebieskim księżycu? To rzadkie wydarzenie występuje tylko co dwa i pół roku. Termin ten jest nieco mylący. W rzeczywistości termin niebieski księżyc nie opisuje księżyca w kolorze niebieskim, ale raczej drugą pełnię księżyca w ciągu miesiąca. Istnieją jednak pewne zjawiska, które mogą powodować, że satelita Ziemi wydaje się uderzająco niebieskawy na firmamencie. Należą do nich skutki pożarów lasów i erupcji wulkanów. Całkowite zaćmienie Słońca. Kiedy Księżyc porusza się między Ziemią a Słońcem, może częściowo lub nawet całkowicie przesłonić centralny stały punkt naszego układu planetarnego. Efekt ten powstaje, gdy na Ziemię pada cień oświetlonego Księżyca. Zjawisko może wystąpić tylko w czasie nowiu Księżyca. Ziemia pogrąża się wtedy na kilka minut w całkowitej ciemności. W czasie, gdy częściowe zaćmienia Słońca są stosunkowo powszechne, całkowite zaćmienie Słońca jest rzadkim i ekscytującym wydarzeniem. Ostatnie całkowite zaćmienie Słońca w Europie miało miejsce jedenastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. trzeciego września dwa tysiące osiemdziesiątego pierwszego roku cień Księżyca ponownie na krótko zamieni dzień w ciemną noc. Trzykrotne zaćmienie Księżyca na Jowiszu. Zaćmienie Słońca lub Księżyca jest już niesamowitym widowiskiem, gdy ogląda się je z Ziemi. Wyobraź sobie teraz, że wydarzy się to trzy razy. W rzeczywistości dzieje się tak w nieregularnych odstępach czasu na planecie Jowisz. To potrójne zaćmienie jest wytwarzane przez księżyce galilejskie Kalisto, Europa i Io. Teleskopowi kosmicznemu Hubble'a udało się już w przeszłości uchwycić to wyjątkowe widowisko. Jednak w tym momencie możemy tylko zgadywać, jak ten spektakl musi wyglądać z powierzchni planety Jowisz.
Według obliczeń kolejne potrójne zaćmienie Księżyca na największej planecie w naszym Układzie Słonecznym nastąpi w dwa tysiące trzydziestym drugim roku. Kometa Halleya. Niektórzy mogą nazwać tę kometę długoletnim galaktycznym przyjacielem Ziemi, który od czasu do czasu odwiedza naszą niebieską planetę. Obiekt krąży wokół Słońca mniej więcej co siedemdziesiąt pięć lat, więc może być później obserwowany z naszego ziemskiego punktu obserwacyjnego w tym przedziale czasowym. Nawiasem mówiąc, kometa zawdzięcza swoją nazwę Edmundowi Halleyowi. Ostatni raz tę niesamowitą kometę widzieliśmy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, a ponownie zobaczymy ją w dwa tysiące sześćdziesiątym pierwszym. Uważa się, że wiele ludów dawnych cywilizacji również regularnie obserwowało kometę. Leonidy. Ktokolwiek spojrzy na konstelację Lwa około siedemnastego listopada, ma duże szanse na zobaczenie legendarnego strumienia meteorów – Leonidów. Źródłem tego galaktycznego spektaklu jest kometa Tempel-Tuttle. Gdy masywna struktura krąży wokół Słońca, traci niezliczone fragmenty. Te gruzy to głównie cząstki skał i pyłu. Co roku nasza niebieska planeta przecina orbitę. Zagubione cząstki komety przedostają się następnie do naszej ziemskiej atmosfery, gdzie można je obserwować jako strumień meteorów Leonidów. W ciągu kilku godzin na powierzchnię Ziemi spada ponad dwanaście ton cząstek komet. Gromady kuliste gwiazd. W Drodze Mlecznej znajduje się ponad sto pięćdziesiąt obszarów, w których znajdują się tak zwane gromady kuliste. Są to gęsto zaludnione regiony, w których czasami znajdują się setki tysięcy błyszczących ciał niebieskich. W centrum gromady kulistej znajduje się najwięcej gwiazd, a odległości między formacjami stają się coraz większe w kierunku krawędzi. Kilka lat temu naukowcy odkryli obszar, który najprawdopodobniej reprezentuje najwcześniejsze stadium przyszłej gromady kulistej. Eksperci chcą kontynuować obserwacje formowania się w galaktykach czułek, aby uzyskać jeszcze dokładniejszą wiedzę na temat narodzin gwiazd. Białe plamy na Jowiszu. Przez wiele dziesięcioleci astronomowie nie wiedzieli, dlaczego powierzchnia Jowisza była regularnie zdobiona gigantycznymi białymi plamami. Dziś jest pewne, że to efekt gwałtownych burz. Występują one mniej więcej co trzydzieści lat w północnych regionach planety. Chmury zawierające amoniak wysyłają na powierzchnię burze z piorunami.
Rozmiar obszaru burzy odpowiada połowie średnicy Ziemi. Naukowcy zakładają, że burze na Jowiszu są dziesięć tysięcy razy bardziej gwałtowne niż burze na Ziemi. Które zjawisko galaktyczne zaskoczyło Cię najbardziej? Czekamy na Wasze komentarze. Dzięki za oglądanie, uważaj na siebie i do zobaczenia następnym razem.